I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sznoruwa, a to jest, jak zapewne widzicie, World of Tanks, który niestety bardzo długo nie ukazywał się na moim kanale. Dlaczego? Otóż miałem i do tej pory mam problemy techniczne z tą grą, w postaci na przykład niepoprawnego zainstalowania się. Dopiero szósty lub siódmy reinstall pomógł cokolwiek, aby w ogóle gra mogła odpalić. Jak zapewne widzicie, jest tutaj bardzo brzydka grafika. Dlaczego? Otóż niestety, ale World of Tanks ma jakieś problemy. Nie wiem, czy to jest optymalizacja, czy to jest wina mojego komputera, nie mam zielonego pojęcia. Po prostu grając na najwyższych detalach mam jakieś 40, maksymalnie 50 FPS-ów, tak średnio jest to właśnie 40, 35. Największe spadki FPS-ów to jest do 29, ale to się zdarza bardzo rzadko. Po włączeniu w Rapsa, tudzież właśnie Mirrorless Action, niestety World of Tanks traci co najmniej 20 FPS-ów płynności, co jest znaczną utratą niestety. I ja obecnie będę nagrywać w niskich detalach, dopóki nie rozwiążę tego problemu. No ale hej, nie zamierzam opuścić World of Tanks, na nim zacząłem... Inaczej, z niego zacząłem nagrywać i na nim będę jeszcze grał. Jak zapewne widzicie, troszkę tutaj się zmieniło w moim garażu. Między innymi doszło właśnie KW1, które niestety nie ulepszyłem aż tak i inaczej. Ulepszyłem je w miarę w postaci właśnie zamontowania drugiego silnika i gąsienic. I tutaj właśnie działa 122 mm, które niestety troszkę się, ponieważ potrzebuje dużo czasu do naładowania oraz nie zawsze przebije pancerz. Obecnie zbieram w sumie na nowy silnik, ponieważ czołg jest troszkę wolny oraz później możliwe, że dokupię jeszcze wieżyczkę lub tutaj właśnie później jeszcze dokupię kolejne działko 85 mm, o ile okaże się ono lepsze od tego, ponieważ jeszcze póki co nie sprawdzałem, a teraz nie chce mi się tego sprawdzać. Następnie z KW1 prawdopodobnie pójdę w T150 lub KW1S, no ewentualnie KW2, oczywiście jeszcze sprawdzę, w co najbardziej będzie się opłacało. Póki co również tutaj mam odkryte nieco drzewko amerykańskie, mianowicie tutaj właśnie idę poprzez M2 Medium Tank na czołg M3 Lee i następnie na czołg T1 Heavy.
W drzewku angielskim. W drzewku angielskim tutaj mam Covenantera, w którym mogę dalej iść na przykład na Crusadera, ale tego nie robię. Dlaczego? Ponieważ nie chce mi się. Nie chce mi się po prostu iść w te czołgi, ponieważ to są czołgi cały czas lekkie, a ja bym chciał jednak czymś powojować i dlatego postanowiłem, że pójdę tutaj drzewkiem tym. Pozwólcie, że tylko pokażę. O, tutaj w ten sposób. Poszedłem w to drzewko, czyli w czołgi średnie. Mianowicie poszłem najpierw w czołg tutaj, on jeszcze jest chyba lekki, mi się wydaje. Aczkolwiek tutaj chyba nie mogę tego sprawdzić, niestety. Nie, jest średni, okej. Średni na pewno, czołg średni, elitarny czołg średni, medium 3 również elitarny czołg średni. I tutaj obecnie mam Matildę. Z Matildy będę szedł na Churchilla 1, który w sumie jest całkiem niezłym czołgiem. Tutaj właściwie mogę sobie odblokować nowe radio, lecz tego nie będę robił, ponieważ nie ma takiej potrzeby. Ja przynajmniej takiego jakiegoś zapotrzebowania nie odczułam. Wolę po prostu zachować ten exp już na Churchilla 1, którego postaram się jak najszybciej zdobyć. I teraz właśnie pojedziemy sobie Matildą, ponieważ nie chcę tutaj wam kaleczyć moim KW1, który jest niestety nieulepszony i będę musiał jeszcze troszkę nad nim popracować, żeby było zdatne w miarę do normalnego grania. Tymczasem zaczynamy kolejną bitwę. Ja tutaj tym właśnie Matildą jeżdżę od kilku dni dosłownie. Naprawdę czołg sprawuje się świetnie, jest dosyć szybki. Oczywiście trzeba brać pod uwagę to, że jest to czołg średni, więc on niestety będzie o wiele wolniejszy od czołgów lekkich, aczkolwiek oczywiście no, ma lepsze opancerzenie oraz no po prostu będzie miał lepsze właściwości podczas bitwy, przynajmniej według mnie, ponieważ kiedyś właśnie brałem BT2 i BT3, ponieważ twierdziłem, że to są dobre czołgi, ponieważ są szybkie, zwrotne i no i mogą szybko się wycofać. Lecz z tego co widzę, to właściwie właśnie taki czołg średni ma większe zalety. Dlaczego? Ponieważ przeżyje więcej obrażeń, a w międzyczasie, kiedy on właśnie dostaje kolejne obrażenia, a raczej ciosy, które odpiera oczywiście, ja mogę prowadzić nadal ostrzał w wroga. Okej, jakie są tutaj składy? My mamy A20 największego, później Hetzery, oni mają jeszcze AMX 40, którego również przebijam, mimo że to jest czołg francuski i w sumie francuskie mają całkiem dobre pancerze, z tego co ja tutaj akurat kojarzę. Oczywiście <laughs> bardzo prawdopodobne, że mogę się mylić, że mają mocne pancerze, ale zawsze mi się wydawało, że właśnie czołgi są naprawdę mocne.
Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy tutaj jeszcze PZ-38NA Valentina, który jest czołgiem premium. O ile mi się... O, proszę, jedzie bez tych... A nie, przepraszam, to mi się coś zdawało, no nieważne. Tutaj SU-26, T-57, obydwa artylerie. W tyle zostały Bison oraz T-57 oraz M3 Lee. Obydwa czołgi, czyli Bison i T-57 to są artylerie, M3 Lee to jest już tam chyba czołg średni, o ile się nie mylę. Tak, troszkę mi zalega w gardle, ale nieważne. Mam naprawdę chrapkę na World of Tanks. Naprawdę ostatnio zacząłem koksić, właśnie zdobyłem to KW1, zdobyłem teraz Matildę. Teraz za niedługo zdobędę, przynajmniej mam taką nadzieję, Churchilla 1 i potem możliwe, że wreszcie pozyskam czołg tieru 6 i będę mógł grać w tryb szturmu, ponieważ jest on dostępny właśnie dopiero gdy ma się czołg tieru trzeciego. I jeszcze raz naprawdę przepraszam Was za grafikę. Jeśli macie jakieś pomysły, jak mogę pomóc zoptymalizować ten World of Tanks, czy jakkolwiek zwiększyć jego FPS-y przy większych detalach, naprawdę piszcie, ponieważ Mirlis średnio odbiera mi w innych grach 20, 20, co ja pieprzę, około 5 FPS-ów, a tutaj zmiana jest niestety diametralna, odbiera ono tutaj mi o 4 razy więcej FPS-ów niż zwykle. Dobra, boom, przebicie pancerza. Boom, przebicie pancerza. Boom, ojejku, chyba trafiłem naszego. Okej, zniszczony, na szczęście. Mam nadzieję, że ja mu tutaj killa nie odebrałem, ale mimo wszystko go uratowałem, ponieważ to jest artyleria i one zazwyczaj mają słabe pancerze, więc on tutaj jeszcze nam pomoże w swoim oczywiście ogniem. I przynajmniej nie zginął. Tutaj M3 Lee nam wyjeżdża, zaraz go zlikwidujemy, przynajmniej się postaramy i prawdopodobne jest, że właśnie to uczynimy. Raczej pancerza nam nie przebije, więc nie mamy się czego bać. Aha, przepraszam, to jest niszczyciel z tego co widzę. Aczkolwiek ja naprawdę tutaj się tak bardzo aż na czołgach nie znam, cały czas odkrywam grę coraz dalej. W gąsienicę zginąłeś, niestety nie będzie ci dane tutaj już więcej powojować. I jedziemy w stronę akweduktów, ponieważ tam jest dobry punkt obserwacyjno-strzelniczy. Strzelniczy. Na pewno obserwacyjny, ale czy mówi się strzelniczy, czy jak, to już naprawdę nie pamiętam. Cóż, widzę, że tutaj całkiem dajemy 8 do 5, więc nie jest aż tak bardzo źle, ale mogło być oczywiście lepiej. Póki co pozostało nam do zabicia raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7? Czy ja dobrze mówię? Tak, 7 czołgów wroga. Proszę bardzo. Nasza Matilda, nasza, raczej nasza, ponieważ to jest chyba rodzaj żeński, o ile mi się tak dobrze wydaje. Przyjęła strzał w gąsienicę. Na szczęście ma tutaj pancerz, więc po prostu gąsienica jest tylko uszkodzona, a sam czołg nie doznał żadnych obrażeń.
Tam widzę, że chyba właśnie sporo naszych czołgów już dotarło do respa wroga. Tutaj czai się A20, którą również mogę zlikwidować, ponieważ jest ona dosyć słaba. Jeśli tak patrzę właśnie względem naszej Matildy. Tutaj zlikwiduję go zaraz. Niestety będę musiał strzelać tutaj na oślep, ponieważ nie widzę, ponieważ straciłem go z radaru. I faktycznie mógłbym w sumie chyba kupić lepszy radar, aczkolwiek nie pamiętam dokładnie, co radar lepszy dawał. Wiem na pewno, że widzieliśmy więcej naszych, ale czy wrogów bardziej dostrzegaliśmy, tego naprawdę nie mam pojęcia, będę musiał jeszcze to zobaczyć. Tak więc wybaczcie moją tutaj niewiedzę. Tutaj T-57 zabił T-57, więc jest ok. Nie, przepraszam, tam PZ-38NA u góry zniszczył tego T-57. My właśnie przejmujemy bazę wroga, zostało jeszcze dwóch wrogów. Mianowicie są to A20 i PZ-3, więc powinniśmy raczej na spokojnie dać im radę. Tutaj dwa Hetzery już zmierzają ku respowi wroga, więc raczej też będą mieli większe szanse niż jakiś tam pojedynczy szturmowiec. Tutaj z tego co widzę właśnie nasz A20, którego przedtem próbowałem odstrzelić, tutaj się schował. Zaraz kiedy tylko się wychyli. O, boom, w ten sposób. 57 obrażeń, to jest całkiem sporo. Spróbuję go zajechać, niestety mam nadzieję. Mam niepewności co do tego, czy mi się uda, ponieważ nasz czołg jest średni i możliwe, że po prostu A20, który jest czołgiem lekkim, zdąży nam zwiać. No niestety lub istety, jakiś czołg nasz już zniszczył go i obecnie pozostał nam do zniszczenia jeszcze PZ-3, który właśnie tam jest i zapewne albo artyleria go zgarnie, albo zajeżdżający go od flanki T-28, o ile mi się wydaje, że od flanki, ponieważ tutaj nie widzę niestety jego posturów, więc nie wiem, w którą stronę jest zwrócony, ale wydaje mi się, że jednak oni siebie nawzajem widzą. Aha, tutaj gościu zjeżdża właśnie z boczem, więc po prostu zaraz spróbujemy go w naszą raz, dwa, trzy, cztery, piątkę zajechać, nawet szóstkę, ponieważ tam następny już jedzie, więc gościu nie ma żadnych szans i tutaj bitwa jest właśnie z góry przeważona. Co robisz, wariacie? Okej, asysta taka jakby, więc nie jest aż tak bardzo tragicznie. <laughs> Lol. Tak, owszem, całkiem nieźle się zdziwili. Udało mi się przetrwać 12 tysięcy kredytów oraz 503 punkty doświadczenia. Badania, zobaczmy, czy tutaj możemy coś ulepszyć. Niestety już nie. Oczywiście mogę to radio, ale nie chcę tutaj wydawać zbędnych, znaczy użytecznych bardzo punktów, ponieważ no po prostu wolę jak najszybciej dotrzeć do Churchilla jedynki. Bo brakuje mi jeszcze 6325 punktów doświadczenia, więc nie jest to tak aż bardzo dużo. Zaraz weźmiemy go tutaj Matildą następną bitwę i zobaczymy, jak nasze losy się potoczą.
Gramy na mapie Przełęcz, mamy A20 w składzie, AMX 40, trochę hetzerów, w sumie taką samą ilość jak ma wróg, więc składy są w miarę wyrównane. Wróg nie posiada Hetzera, przedtem myśmy nie posiadali, co ja pierniczę. Wróg nie posiada AMX 40, więc czy to jest przewaga, szczerze mówiąc nie wiem, ponieważ nigdy nie szedłem w czołgi francuskie, więc nie mam pojęcia, czy w ogóle taki właśnie AMX 40 może coś zawojować. A20 z przodu, M5A1 chiński bodajże Stuart z boku, tutaj kolejny. Tak, to są prawie na pewno chińskie, ponieważ z tego co mi wiadomo drzewko chińskie to są właśnie takie przeplatanki różnych czołgów, różnych nacji. Między innymi sporo jest zgapione na przykład od naszych tutaj Rosyjczyków? Rosjan. Między innymi właśnie zgapili oni T-34, czołg tieru 5 oraz parę innych, na przykład bodajże Chicha jest czołgiem podobnym do któregoś z radzieckich, ale teraz dokładnie nie pamiętam. Chichy dokładnie nie kojarzę, ponieważ no, w drzewko chińskie również nie szedłem, ponieważ mnie przed nim właśnie tam kolega już ostrzegał, że są praktycznie same podróby, więc niezbyt się to opłaca. I w dodatku te podróby są słabsze, więc no cóż, nie ma aż tak tam <clears throat> co odkrywać. Na wzgórzu stoi T-57, M37 za nami jedzie. M37 to jest artyleria czy niszczyciel, ponieważ też nie wiem niestety. Aj, no i w ścianę. Będę musiał tutaj uważać właśnie jak się rozglądam i opisuję, ponieważ trzeba się w miarę skupić na grze. Z boku M5 Stuart jedzie, który jest czołgiem normalnym amerykańskim. Z przodu już Hetzery tam torują drogę, 3 do 1, całkiem niezły start jak na początek. Całkiem niezły start jak na początek, trochę dziwne wyrażenia, ale no cóż, pomyłka. Dwa Hetzery, dwa M5A1 Stuart z przodu, z czego jeden tam widzę, że oberwał troszkę i ma 77% życia. Przed nami jedzie ten cały Hetzer, o którym przed chwilą wspominałem, T28 tutaj czai na kogoś. Oj, przycięło coś chwilowo, nie wiem dlaczego. <clears throat> No nic. Tam widać już powoli wroga, widać, że nasi prom do przodu. Ktoś tutaj wyjeżdża? Nie, Hetzer na kogoś chyba czai, albo dopiero tutaj dojedzie. Zresztą najpierw zerknę, a potem dopiero będę A! Od tyłu już nas zajeżdża niszczyciel wroga. Tier 4 SU-85B. Na szczęście Hetzer go zniszczył.
Byłoby marnie, gdyby taki właśnie niszczyciel wdarł nam na respa i zniszczył na przykład artylerię. To by był niestety nóż w plecy dla nas, ponieważ artyleria, jak wiadomo, tutaj nas wspomaga ogniem, niekoniecznie jakimś super mocnym, ale zawsze jest to coś. Co chwila coś klatkuje, nie mam pojęcia, co to jest, ale możliwe, że to jest wina programu do nagrywania, czyli Mirisa. Tutaj widzę, że ojejku, jejku, naprawdę grafika jest na najniższych detalach bardzo słaba, ale cóż, World of Tanks musi być, choćby na najniższych detalach, tak będzie i nie zamierzam go odpuszczać. Dlaczego? Ponieważ jest świetną grą i no, naprawdę podoba mi się, spełniam się w niej i wydaje mi się, że całkiem nieźle mi wychodzi granie w nią, ale też oczywiście nie zawsze, ponieważ mimo wszystko również tutaj występuje właśnie taki czynnik, żeby sobie nawzajem pomagać. Na przykład właśnie, tak jak mówiłem, wspomniałem przedtem, ostrzał artylerii, który nam pomaga. Cóż, tam w tyle widzę, że Hetzer nam zajeżdża, ale zaraz go dorwie prawdopodobnie drugi Hetzer. Aczkolwiek nie wiadomo, który wygra, ponieważ nasz jest już ranny. Baza wroga jest mocno już przejmowana, ja tutaj docieram, ale niestety mam ten średni czołg. Niestety on się trochę wlecze. Mam nadzieję, że chociaż dotrę, żeby sobie coś... No, widać Polacy, Morozka tutaj pisze, ja pilnuję przeciwnika bazy. Okej. Dobrze jest właśnie, żeby jedna osoba chociaż została i pilnowała, żeby przejmowała, a reszta może tutaj dookoła się rozpanoszyć, żeby poszukać jakichś wrogów, którzy przetrwali i mogliby nas zajechać od flanki lub z zaskoczenia po prostu. No i właśnie teraz baza wroga została przejęta. Ja niestety nic nie ustrzeliłem, ani nie oddałem ani jednego strzału, ponieważ, no cóż, mój czołg jest wolny i niestety nie dostałem się na czoło tutaj naszej bitwy. Okej, 5000 kredytów, 110 punktów doświadczenia nie jest złym aż tak bardzo wynikiem. Tutaj brakuje mi do Churchilla jedynki 6210. Tak za każdym razem sprawdzam, ponieważ chcę po prostu wiedzieć, kiedy już będę mógł go mieć. Ja robię krótkie cięcie i widzimy się za chwilę. Cóż, z tego co widzę, odcinek trwał nieco ponad 17 minut, co oznacza w sumie w moich standardach koniec odcinka. Tak więc, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić oceny, ponieważ to zawsze motywuje, a jeśli nie ocena, to komentarz, ponieważ takie komentarze częściej mnie motywują jeszcze bardziej niż oceny. Tak więc, zapraszam Was do komentowania, oceniania i ewentualnego subskrybowania mojego kanału. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia, cześć!